Witam wszystkich moich szanownych widzów. Dzisiaj taki temat troszeczkę inny, mianowicie chciałbym poruszyć sprawę tajnych dworców, stacji czy też linii kolejowych należących do Federacji Rosyjskiej, a dokładnie do szefa tej federacji, czyli do Putina. Pojawiły się w rosyjskiej sieci takie informacje, że Putin pobudował sobie tajne dworce kolejowe dostępne tylko dla niego, dla, dla żadnych innych pasażerów nie. I sobie z nich po prostu korzysta w bardzo dogodnych lokalizacjach. Zatem chcemy właśnie się przyjrzeć temu tematowi, zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, jakie są dostępne na ten temat informacje i jak wyglądają te układy torowo-drogowe. Zatem przenieśmy się do pierwszej lokalizacji. Lokalizacje będą dwie, plus trzecia taka bonusowa, ale nie związana już z Rosją. Pierwsza lokalizacja. Przenieśmy się zatem na północny zachód od Moskwy do miejscowości Wałdaj dokładnie, to jest tutaj. Mamy też jezioro, linię kolejową zasadniczą dostępną dla ruchu pasażerskiego, ale jak się przyjrzymy, to odchodzi tutaj jakaś nam bocznica kolejowa. To de facto nie jest, może teraz jest bocznica kolejowa, ale tak naprawdę historycznie to była linia kolejowa, która sobie tutaj przebiegała o, w tym, w tym miejscu, tu jest nawet zaznaczona taką cienką, czerwoną, przerwaną linią, o, tutaj w tym miejscu. Niemniej jednak ta linia kolejowa obecnie jest już nieczynna i nie jest po niej prowadzony ruch, ale jej odcinek ten i dalszy został zaadaptowany właśnie na potrzeby takiej linii kolejowej, czy też bocznicy kolejowej należącej do Putina. I zobaczmy sobie, tutaj odgałęzia się nam od zasadniczej linii kolejowej ta bocznica, przebiega. Tutaj mamy przejazd kolejowy, nie mamy wiaduktu, to chyba tylko takie jedyne miejsce. Tu widzimy, że kiedyś była jakaś bocznica kolejowa służąca no pewnie do tych zakładów, ale widzimy, że nie ma ona połączenia obecnie z tym, z tym układem. Przechodząc dalej widzimy, że mamy tutaj tor wybudowany, tutaj mamy kolejny wiadukt, czyli skrzyżowanie bezkolizyjne, tutaj kolejny wiadukt, tutaj znów kolejny wiadukt. Nie mamy w ogóle skrzyżowań kolizyjnych oprócz tego pierwszego, który tam wskazałem, i na końcu widzimy, jest stacja kolejowa z jednym torem dodatkowym, jest taki budynek tutaj dworcowy mały i lądowisko dla helikopterów, a cały wódz prawdopodobnie przemieszcza się do swojej rezydencji zlokalizowanej w tym miejscu. Proszę zwrócić uwagę, że ta rezydencja nie jest zlokalizowana przy samej linii kolejowej, czy też ta linia kolejowa nie dobiega do samej rezydencji, tylko jest tutaj ten ostatni odcinek, który należy pokonać samochodami i to jest O tyle istotne, że właśnie w przypadku Zamku Książ i, i linii kolejowej potencjalnej do niego dochodzącej widzimy, że nie ma takiej potrzeby, że nawet najważniejsze osoby w danym państwie, no jednak tą ostatnią milę tak zwaną pokonują transportem już samochodowym, a nie potrzebują linii kolejowej do samej swojej rezydencji. Jest to bardzo, bardzo istotne, jak władze innych państw patrzą na właśnie na potrzeby, na aspekty tutaj transportowe. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na Google Maps. No tutaj, tak jak wspomniałem, mamy taką małą wiatę, lądowisko dla helikopterów, przedłużony układ torowy, tutaj mamy już kozioł oporowy i dodatkowy jeden tor, tutaj układ drogowy i w zasadzie przejazd później dalej już do miejscowości Wałdaj. No to dokładnie może nawet nie wiem, czy to należy do, do to jest chyba Długie Brody, Dolgie Brody, mianowicie to chyba już nie należy, tak, to nie należy do tej miejscowości Wałdaj, bo to jest po drugiej stronie jeziora. Więc widzimy, że nie ma tutaj też żadnych tuneli, nie, nie budowano, po prostu no, w lesie wykonano tutaj stację kolejową w miarę możliwości najbliżej rezydencji i reszta jest tutaj oczywiście pokonywane już transportem samochodowym. Przebieg jest w całości w zasadzie przez las. Możemy sobie zobaczyć, w ogóle ta bocznica była budowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak sobie tutaj popatrzymy, to mamy rok maj dwa tysiące dziewiętnasty i widzimy, że wiadukt drogowy jest w trakcie budowy. Nie mamy też nasypów jeszcze, dopiero są formowane. Robotnicy tutaj pracują, czyli obiekt jest stosunkowo nowy, kilkuletni, można by powiedzieć. Więcej, więcej tutaj zdjęć satelitarnych niestety nie ma. Zerknijmy sobie jeszcze na Google Earth, zobaczmy, jak to wyglądało historycznie. Tutaj mamy tą bocznicę kolejową Putina, tak, w tym miejscu nam tutaj przebiega. Niemniej proszę jeszcze popatrzeć, że to był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, data budowy tutaj tej bocznicy. Jak sobie cofniemy się wstecz, to widzimy, że była budowana etapami. dwa tysiące dziewiętnasty, tutaj już dziewiętnasty rok. Widzimy, że mamy do tego miejsca ją wybudowaną, tego odcinka jeszcze jeszcze nie ma i pozostałe w dwa tysiące osiemnastym, no tutaj były już jakieś tam wycinki drzew prowadzone, ale tor jeszcze nie był budowany. No tutaj widzimy, że droga przebiega, natomiast tor kolejowy nie przebiega. Jest natomiast zaznaczony przebieg tej linii kolejowej zlikwidowanej, o której Państwu wspominałem. Także tak sprawa wygląda. Długość kilku kilometrów i oczywiście odgrodzone. Tutaj można sobie zobaczyć całość jest jakimś płotem, nie wiem dokładnie jakim, oczywiście też nie ma zdjęć z tego miejsca. Niemniej widzimy, że jest odgrodzone jakimś płotem tutaj od, od strony lasu. Od tej strony, co ciekawe, tego ogrodzenia nie widać i ogólnie są to takie tereny no, podmokłe, nieco zalewowe. Widzimy jakieś takie jeziora, bagna i, i, i moczary.
Przejdźmy zatem do drugiej lokalizacji. Żeby przejść do tej lokalizacji, to musimy przenieść się na mapę Rosji. Mamy Moskwę i dokładnie na zachód od Moskwy. Tutaj mamy centrum Moskwy, natomiast tutaj jak sobie popatrzymy, to przebiega nam jakaś linia kolejowa i przechodzimy, przybliżamy sobie, widzimy, że jest tutaj czynna linia kolejowa, jest nawet jakiś taki mini układ torowy, jakaś bocznica, peron kolejowy dostępny dla pasażerów. Ten, ten układ tutaj jest dostępny dla pasażerów. Niemniej kilka lat temu, w dwa tysiące czternastym roku, jeszcze, jeszcze sobie później szczegółowo popatrzymy, przedłużono tą linię tutaj wykonując przejazd kolejowy i tutaj takie, takie zaplecze. Jak z osób, które troszkę znają może, może cyrylicę lub język rosyjski, zobaczą Państwo, że nazywa się to no, tutaj stacją prezydencką ten obszar. I widzimy, że mamy na, na tym terenie jeden dodatkowy tor. Tory są oczywiście tutaj ślepe, zakończone kozłami i taki, taki obszar, który no, ma służyć do, do wymiany pasażerskiej. Przenieśmy się na Google Maps, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Widzimy, że jest to solidna konstrukcja, takie zadaszenie peronowe. Niemniej jakby wyjazdu dalej, no takiego bezpośredniego nie ma, tak? No oczywiście wiadomo, można znów skorzystać z tego transportu ostatniej mili i drogą samochodową przemieścić się we wskazane przez, przez głównego podróżującego miejsce. Niemniej możemy sobie tutaj jeszcze zobaczyć, jak to faktycznie wygląda w terenie. Tutaj widzimy jakieś obiekty kultów religijnych. Natomiast tak, tutaj widzimy, że, że to jest to nowa konstrukcja. Bocznica jest zelektryfikowana. Tam gdzieś w oddali powinien być peron kolejowy. O, widzimy tutaj tą rampę, natomiast on nas nie interesuje. Nas interesuje właśnie tutaj to miejsce. Widzimy bardzo solidny tutaj zadaszenie, solidne zadaszenie w postaci no, jakiegoś tutaj takiego stalowego ogrodzenia. Nawet, nawet to nie jest murowane, murowane są tylko słupki. Natomiast samo ogrodzenie jest tutaj stalowe. Widzimy no, to, że w zasadzie przez to ogrodzenie nic nie widać, tak? Nie jest w ogóle transparentne, całkowicie zostało to bardzo solidnie odgrodzone, ale widzimy, że bocznica została zelektryfikowana, czyli składy z lokomotywą elektryczną mogą tam wjeżdżać. Przenieśmy się tutaj jeszcze troszkę na lewo, zobaczymy sobie, jak to z boku wygląda. No jest to cały czas tak, solidne ogrodzenie. Widzimy tutaj zadaszenie peronów, ale co istotne, no cały czas tutaj ktoś siedzi i cały czas ktoś tutaj pilnuje tego obiektu. Co, co ciekawe, tutaj na prawo nie zobaczy, bo mu tutaj te ekrany zasłaniają, no ale tą, tą tutaj fasadę boczną, czy tą ścianę boczną, może to nie jest fasada, tylko ściana boczna, może ją tutaj obserwować. Dodatkowo też można zobaczyć, że jest tutaj jakiś taki prowizoryczny monitoring.
To jeszcze z czasów pewnie kiedy, tak, to jest wrzesień dwa tysiące dwunastego, to widzimy, że tutaj jeszcze w tym czasie nic, nic nie było wybudowane. O, a tu już, tu już mamy. Jeżeli przeniesiemy się natomiast na ten nasz przejazd kolejowy, który tutaj pokazuje wjazd dokładnie, tak, do tego, do tego obiektu, to też możemy sobie zobaczyć poprzednią datę i widzimy, że w dwa tysiące dwunastym roku jakiś przejazd był, tak, tak, to widocznie było po prostu przedłużenie tej linii kolejowej i tutaj była jakaś bocznica kolejowa, bo nawet widzimy wjazd pod tor kolejowy i tutaj wjazd już normalny dla, dla samochodów. Niemniej no, można zauważyć, że nie było ten obiekt tutaj no, w taki sposób normalny użytkowany, wszystko jest zarośnięte. Przenieśmy się jeszcze na chwilę na Google Earth w to samo miejsce, ale zobaczymy sobie, jak to z perspektywy czasu wyglądało. Tak? Mamy rok dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące osiemnasty ten obiekt już istnieje, dwa tysiące siedemnasty tutaj nie widać, dwa tysiące szesnasty obiekt istnieje, dwa tysiące piętnasty obiekt je-, już istnieje, ale widzimy, że droga jest dopiero budowana, także przebieg tej drogi był, był inny. Teraz obecnie tutaj ta główna arteria przebiega. Czy to jest skutkiem budowy tego obiektu? No nie wiemy tego. Niemniej no, możemy podejrzewać, że tutaj jakieś prace specjalne były prowadzone, znając zwyczaje w tym kraju panujące. Natomiast w dwa tysiące czternastym roku widzimy, że obiekt jest faktycznie jest w budowie i tutaj już, no, co prawda oczywiście nie widać żadnych tuneli, natomiast można zauważyć, że jakieś roboty ziemne są właśnie wykonywane. Jeżeli przeniesiemy się wcześniej, mamy dwa tysiące czternasty, co ciekawe kwiecień, nic się nie dzieje, tak? W zasadzie nic tu, nic tu nie, nie są żadne prace prowadzone, a w dwa tysiące czternastym, czyli po kilku miesiącach widzimy, że już dużo prac zostało wyko-, wykonanych. Zatem z dwóch obiektów Putina, które chciałem Państwu pokazać, to by było to wszystko, a bonusowo chciałem pokazać Państwu obiekt z tunelem kolejowym należącym do innego szefa, innego państwa. Spójrzmy sobie. Mianowicie chodzi o obiekt w Watykanie. Zobaczymy, że linia kolejowa do Watykanu odgałęzia się od stacji Roma San Pietro, przebiega sobie tutaj wiaduktami. Mamy na terenie Watykanu, tutaj jest granica państwa. Widzimy, że jest peron kolejowy, jest budynek nawet stacyjny, tu oczywiście są wszystkie te ogrody, ale możemy zobaczyć również, że są dodatkowe tory na stacji, no jak to na stację przystało. Niemniej brakło miejsca na taki tor wyciągowy. I jak sobie z tym poradzono? No cóż, no tutaj pieniądze może aż nie grają takiej wielkiej roli, więc wykonano sobie tunel kolejowy, który miał służyć tylko i wyłącznie jako taki krótki tor wyciągowy do oblotu, no można nie do oblotu, tylko do po prostu zmiany toru z tego zasadniczego na któryś tutaj z torów bocznych. Jak to wygląda na Google Maps? No, widzimy tutaj też ten obiekt, że jest albo bardzo dobrze utrzymywany, albo jest po remoncie. Myślę, że jest po remoncie. Z tego wynika Wynika to z zapisów na Wikipedii. Natomiast no, tutaj tory się urywają, ale w tym tunelu zlokalizowany jest rozjazd kolejowy, który łączy tutaj te tory i taki mini tor wyciągowy tutaj pod tymi obiektami. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda ten tunel kolejowy. To jest mniej więcej taki obiekt. Widzimy bardzo podobny do, do tunelu zlokalizowany pod górą Brzezinka w Wałbrzychu. Zaraz sobie zobaczy, porównamy to. Niemniej możemy zobaczyć, że jest tunel no taki jakby ala dwutorowy, a tak naprawdę no tutaj chodzi o to, że w tunelu jest rozjazd prowadzący na tą część stacji lub na tą część stacji. Można zmieniać, przejeżdżać i tam jest taki jeden tor, taki, taki odcinek toru, który służy no, do, do po prostu zmiany lokomotywy, czy też lokomotywy i, i wagonu jednego, że można po prostu tutaj sobie prowadzić jakieś takie mini prace manewrowe, ale układ bardzo ciekawy, nie, nie spotkałem się wprost, a na pewno nie w Polsce z, z takim budową tunelu tylko na potrzeby manewrowe, natomiast możemy sobie porównać, że tunel pod górą Brzezinka w Wałbrzychu wyglądał rozebrany już, tak? Ten tunel istnieje, o nim kiedyś może nagramy jakiś odcinek, niemniej widzimy klucz łuku, że i tutaj te zakończenia są, są bardzo podobne, nawet materiał również jest w jakiś sposób zbliżony do tego, który został zastosowany właśnie w Wałbrzychu. W zasadzie to by było na tyle z mojej strony w tym dzisiejszym takim no, na szybko zrobionym materiale, ale po prostu no, jest gdzieś tam w miarę na bieżąco to omawiane w mediach, więc chciałem Państwu po prostu nakreślić, jak to, jak to faktycznie wygląda. Proszę sobie pomyśleć, zastanowić się, czy na Dolnym Śląsku również ta komunikacja nie mogła właśnie w ten sposób wyglądać, jak wygląda teraz w Rosji, czyli nie budowano linii kolejowych do samej posiadłości, tylko w innym, dogodniejszym miejscu budowano obiekty, do których można było dojeżdżać pociągiem i stamtąd już klasyczny układ, układ ostatniej mili był realizowany. Więc no, chciałbym, żeby Państwo się zastanowili, odpowiedzieli mi w komentarzach na to, co, co o tym myślą. Ja chciałem tylko po prostu pokazać, że nie było takiej, te, nie ma takiej konieczności w dzisiejszych czasach, żeby, żeby budować tunele. W żadnym z tych obiektów tunel też nie występuje, także to jest takie moje, moje, moje zdanie na ten, na ten temat. Zatem dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego, posłuchanie tego odcinka i zapraszam do usłyszenia w kolejnym.